Przyjeżdżam do tego miejsca już od paru lat. To jest kolejny warsztat, który odbędzie się w Lipowym Domu, nad cudownym jeziorem, w otoczeniu cudownej przyrody, budzącej się do życia ptaków, skaczących ryb. Wiele, wiele pięknych procesów odbyło się tutaj na tym pomoście, na sali w Lipowym Domu. Z tego pięknego miejsca na Mazurach, z Lipowego Domu, nad przepięknym jeziorem, zapraszam Was serdecznie na warsztat Szamańska Podróż Bohatera, gdzie będziemy zgłębiać wewnętrzną mitologię, będziemy badać wewnętrzne postacie, archetypy, według których żyjemy. Będziemy się cieszyć cudowną przyrodą, wspaniałym towarzystwem, ekologicznym, cudownym jedzonkiem. Także zapraszam serdecznie.